Represje niemieckie na wsi kieleckiej tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć to tytuł nowego wydawnictwa Kieleckiego Instytutu Pamięci Narodowej i Muzeum Wsi Kieleckiej. Publikacja doktora Tomasza Domańskiego i sędziego Andrzeja Jankowskiego opisuje ogrom zbrodni hitlerowskich, masowych eksterminacji i okupowania mieszkańców regionu świętokrzyskiego. W czasie wojny Niemcy zamordowali na Kielecczyźnie blisko sto trzynaście tysięcy osób.
Zbiorowe egzekucje, masowy terror, wywózki na roboty przymusowe i przymusowe kontyngenty żywności, które mieszkańców stawiały na granicy śmierci głodowej. Takie metody stosowali Niemcy wobec mieszkańców kieleckiej wsi. Zbrodnie opisuje najnowsze wydawnictwo Kieleckiego Instytutu Pamięci Narodowej.
Nawet widmo niedożywienia stanęło przed rolnikami, przed producentami żywności, kiedy i podnieśli daniny Niemcy i ograniczyli liczbę prawo przemiału do sześćdziesięciu kilogramów na głowę.
Uderzenia na poszczególne miejscowości, palenia, palenia miejscowości, zabijania mieszkańców, palenia ludzi żywcem. To z kolei miało też wpływać na odstraszenie, z jednej strony na, na złamanie oporu takiego, aby te kontyngenty nałożone płacić.
A także sprawić, by mieszkańcy wsi przestali pomagać partyzantom, a tak było choćby w Michniowie.
Błagała, aby nie zabijano jej uderzeniami kolby.
O okrutnej eksterminacji mieszkańców Michniowa opowiada między innymi film Józefa Gębskiego dwustu trzech Sprawiedliwych,
Najmłodszą ofiarą pacyfikacji Michniowa było dziewięciodniowe niemowlę Stefan Dąbrowa, który w tym dniu był chrzczony. Rodzice postanowili go ochrzcić w kościele we Wzdole Rządowym i wrócili do wsi.
w której spalono domy i w odwecie za akcję partyzantów Ponurego wymordowano niemal wszystkich, którzy byli tam w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Dlatego tak ważna jest pamięć i powstające tu mauzoleum poświęcone wszystkim spacyfikowanym wsiom polskim.
Będzie to mauzoleum wyposażone w najnowocześniejsze urządzenia multimedialne do prezentacji.
Kielecki I P N podjął już działania, by dotrzeć z przekazem historycznym do młodych odbiorców i stworzył stronę internetową z wygodną nawigacją poświęconą martyrologii wsi polskich. Kolejnym krokiem jest wydanie książki o represjach niemieckich na wsi kieleckiej doktora Tomasza Domańskiego i sędziego Andrzeja Jankowskiego.
Tworząc tę publikację, e, korzystano z wielu materiałów, do których historycy regionalni nie mieli do tej pory dostępu.
Książkę będzie można wkrótce znaleźć między innymi w Muzeum Wsi Kieleckiej, a także w Mauzoleum Martyrologii Wsi Polskich w Michniowie. Michał Sierlecki, informacje.